Pięć ciekawostek o Marii Szymanowskiej. Pierwsza. Zyskała sławę w Europie jako pierwsza polska pianistka, występująca w prestiżowych miastach takich jak Paryż czy Petersburg. Jej muzyka była pełna ekspresji, a jej mazurki i nokturny były nowatorskie. Dzięki temu stała się inspiracją i wzorem dla kolejnych pokoleń kobiet artystek. Druga. Była nadworną pianistką carycy Aleksandry Fiodorównej na dworze carskim w Petersburgu. Jej występy zachwycały arystokrację elegancją, wirtuozerią i głębią emocji. Podczas koncertów często wykonywała własne utwory, wprowadzając na carski dwór element polskiej kultury muzycznej. Trzecia. Jej bliskim przyjacielem był Adam Mickiewicz, z którym łączyła ją głęboka więź oparta na wspólnej pasji do sztuki. Ich spotkania w petersburskim salonie Marii były pełne twórczej atmosfery. Mickiewicz darzył ją ogromnym szacunkiem i uznaniem, widząc w niej bratnią duszę artystyczną. Czwarta. Lubiła tworzyć ozdobne hafty, inspirowane naturą i sztuką. Wykorzystywała je do dekoracji swoich salonów muzycznych, dbając o elegancki wystrój. Haftowanie było dla niej formą relaksu i artystycznego wyrazu. Piąta. Kolekcjonowała nuty i rękopisy innych kompozytorów jako źródło inspiracji. Podczas koncertowych podróży zdobywała zarówno drukowane, jak i unikatowe egzemplarze, które starannie analizowała. Wiedza ta wzbogacała jej improwizacje oraz kompozycje mazurków, polonezów i nokturnów.